Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale, nazywam się Karolina Zientek i dzisiaj biorę na tapet nową paletę marki AFFECT. Tak mi się niechcący zrymowało. Co tutaj mamy? W palecie znajduje się dwanaście cieni, które nie są tutaj przypadkowo umieszczone, ponieważ są to cienie bestsellerowe tej marki, złożone z różnych palet, wybrane przez Was, przez wielbicieli marki AFFECT, aby właśnie zostały tutaj umieszczone. No to zobaczmy, co tutaj się znajduje w środku, bo ja jeszcze nie dotykałam. Tutaj zrobimy dla Was test. Wygląd jest naprawdę ładny, taki trójwymiarowy, wypukły jest ten wzór. Złote zdobienia, zobaczcie, jak ładnie się odbija. Dobrze, ale przejdźmy do tego, co jest najbardziej istotne, czyli do wnętrza. To wnętrze jest najbardziej istotne. Mamy lusterko, nie będę Wam tutaj wszystkiego odbijać, co się znajduje w moim pokoju, bo tu jest bałagan, więc nie chcemy tego oglądać. A same cienie są niesamowicie kobiece. Spójrzcie na te odcienie. Niby wszystkie bestsellerowe, ale się nie dziwię. Ja się nie dziwię, bo są to naprawdę bardzo neutralne w większości cienie, które są bardzo upiększające. No i dodatkowo w takich odcieniach też kobiecych, subtelnych różach, dlatego się też tak tutaj wystylizowałam dzisiaj. Zapięłam włosy do tyłu, żeby nie przeszkadzały w makijażu. No i będziemy dzisiaj tworzyć co? Jeszcze nie wiem, ale już tutaj na wstępie dodam, że nie tylko makijaż będzie niespodzianką dla mnie i dla Was, ale mam również niespodziankę w postaci takiej palety właśnie dla Was. Co trzeba zrobić, aby ją otrzymać, aby mieć możliwość e, otrzymania ode mnie, raczej od marki AFFECT, ponieważ otrzymałam właśnie w paczce dwie palety, abym sobie przetestowała i właśnie się podzieliła z Wami, więc e, zdradzę Wam później, co możecie zrobić, aby ją otrzymać. Dobrze, zaczynamy. Na powiekach mam korektor. Zwykły korektor, po prostu korektor, taki jak zawsze, bo tak sobie pomyślałam, że jest to chyba najczęściej wybierana baza pod makijaż również przez Was. U mnie tak jest w makijażu dziennym, ale często właśnie też um, Wasze komentarze mi to sugerują, że raczej nakładacie na powieki korektor i cienie i lecimy z tym tematem. Zacznijmy od czegoś jasnego, bo ja zawsze lubię przetestować intensywność cieni jasnych, tym bardziej, że to jest taki must have w każdej palecie, naprawdę bez tego sobie nie wyobrażam, więc spróbujmy ten Banana Shake, ponieważ Tutaj lubię sobie rozjaśnić. Dodatkowo taki odcień powinien niwelować zasinienie oczu, powiek i tutaj tej okolicy. A tu tego zasinienia mamy najwięcej, więc ja lubię. Ja lubię sobie tutaj właśnie zabezpieczać powiekę. No i tym cieniem jeszcze na tą twardą część oka tutaj, widzicie? Tutaj jeszcze sobie wjeżdżać. No i dzięki temu nic nie będzie mi się tutaj rolować. Jeszcze dół. I mam wszystko zabezpieczone. Tak lubię najbardziej. I jeszcze może tutaj przy samej brwi. Odcień jest idealny. Dobrze, co teraz? Czyszczę pędzelek, ten sam. I spróbuję czegoś neutralnego. A może wiecie co? Zaszaleję. Postaram się dzisiaj użyć jak największej ilości cieni. Mówiąc cały czas do Was. Najpierw Dusty Rose, czyli taki odcień bardzo zbliżony do mojej opaski. Więc chciałabym go bardzo mocno rozblendować. On jest nasycony, słuchajcie, więc ja go nakładam taką mgiełką i blenduję bardzo mocno ku górze, aby podkreślić nie tylko załamanie powieki, ale zrobić sobie taką bezpieczną bazę, kierując się do brwi, żeby późniejsze cieniowanie, użycie ciemniejszych cieni było bardziej płynne. Tak, dokładnie o coś takiego mi chodziło. Szybko drugie oczko. Puchaty pędzelek. Im bardziej puchaty, tym bardziej delikatny efekt uzyskamy. Więc robimy modelowanie naszych powiek w ten sposób i jeszcze zabezpieczę dół. Dół to lecę tak po całości, od kącika zewnętrznego do wewnętrznego. To jest baza cieniowania. Troszeczkę nabieram cienia i po całości. No i tak zabezpieczone oczko mogę cieniować dalej. Chyba zostawię sobie ten pędzelek, bo może będę do niego wracać, a sięgam po kolejny, również puchaty. Ciemniejszy odcień, jest już taki bardziej czekoladowy, tak mi się wydaje, ale sprawdźmy, jak będzie się prezentować na oko. Uuu, dosyć, dosyć mocny. Niżej niż ten pierwszy cień. W samym załamaniu powieki nakładam ten odcień. O! I to samo robię na dolnej powiece.
Ale mi się podoba ten odcień. Chciałabym go na większości powieki. Wrócę do niego później. Ale to są też piękne błyski. Jak żyć, słuchajcie. Naprawdę chciałabym dzisiaj użyć chyba jak największej ilości cieni, aby pokazać Wam możliwość. Nie wiem, czy mi się to uda. Możliwość możliwości palety. Ale ten odcień jest ładny. Ale mi się podoba. No cóż, <laughs> jeżeli jest to paleta, która ma w sobie te najlepsze cienie, bestsellery, to jak się zdecydować na jeden lub dwa tylko cienie na powiekach, co? Jak? Jak? No dobrze, spróbujmy dołożyć tutaj jeszcze. Celowo, zobaczcie, mam taki fajny odcień. I widzę go tutaj, no przynajmniej tak mi się wydaje, że ten. A może najpierw powinnam tego? Tak. Najpierw ten odcień, już bardziej płaskim pędzelkiem. I nakładam go w zewnętrznym... Uuu, ale on jest ładny. Dobra, <laughs> nakładam go w zewnętrznym kąciku. Przy linii rzęs głównie i sam zewnętrzny kącik. Chociaż staram się nie nakładać bardzo dużo tego cienia, bo ja jeszcze będę tutaj dokładać inne, te pozostałe. I chciałabym, aby one były widoczne, że są takie wyblendowane. Jak już mam prawie czysty pędzelek, kieruję się ku górze. Zobaczcie, jak one się łatwo blendują ze sobą. Tutaj naprawdę jest kilka ruchów. Robię Wam to nakładanie cieni bez y, cięć, aby też było widać, że nic się nie sypie. I jak się blenduje. No, zrobię jedno oczko, tu zrobię cięcie i zrobię drugie, żeby ten film nie był aż tak długi. Nałożę jeszcze ten cień w zewnętrznym kąciku na dolnej powiece, tak mniej więcej na jedną trzecią. O, tutaj, żeby się zmieszać z tym na górnej powiece i jeszcze wyżej, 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 wyżej. Ja już bym tak zostawiła, tak już mi się podoba. Ale chcę przetestować więcej cieni, więc drugie oko i wracam do Was. Taka wskazówka ode mnie y, dla Was. Pamiętajcie, że jeżeli coś Wam nie wyjdzie, ewentualnie za wysoko tutaj rozblendujecie, czy zrobi Wam się jakieś odcięcie, to zawsze możecie wrócić do tego poprzedniego pędzelka i postarać się nim takim czystym tutaj rozblendować, ewentualnie dołożyć tego jaśniejszego odcienia, ale tak, żeby nie dochodzić aż do samej brwi. Więc dwa pędzelki myślę, że się tutaj mogą przydać. Okej.
Wracam do, do tego, który mi się tak podobał i używam tego zbrudzonego pędzelka, żeby to przejście było bardzo płynne. Dodaję ten odcień na środek powieki. One po prostu już idealnie się blendują ze sobą, przechodzą, tworzą przepiękne przejście. No to możecie zobaczyć, to się dzieje na waszych oczach i zobaczcie tutaj drugie oko. Będę zerkać w dół, ale mam nadzieję, że dobrze będziecie widzieć. Spójrzcie, dołożenie tego koloru na samą granicę tego poprzedniego cienia, a później delikatne rozblendowanie ku, wiecie, wewnętrznemu kącikowi. Dobrze to odmieniłam? Nieważne. W ten sposób i zobaczcie, już jest samo rozblendowane. I o to chodzi. I o to chodzi. Jeszcze, jak mi się ten cień podoba, ja go jeszcze tutaj dołożę. Więcej, więcej, a gdzie ja później te błyski włożę? Mhm. Dobra. Tutaj może jeszcze więcej tego. Peony. Dobra. Teraz wzmocnijmy makijaż właśnie tym ametystem. Bo on mi się tak podoba, tylko potrzebuję jakiś mniejszy pędzelek. I spróbujmy. Uwaga, mocny. Mocny i pewnie na oku też będzie mocny. Zaczynam od kącika zewnętrznego przy samej linii rzęs. Spójrzcie w ten sposób. I zaczynam ten cień blendować ku górze. Blenduję, blenduję. To jest mniej więcej taka jedna trzecia tutaj w zewnętrznym kąciku, kierując się do środka. Teraz znowu dokładam ten cień, to samo miejsce przy linii rzęs. Znowu dokładam, dokładam i blenduję ku górze, wtłaczając ten cień. I znowu nie ma osypu, pomimo tego, że ten cień jest bardzo ryzykowny, bardzo taki intensywny. Aha. I robi się tak romantycznie. Ten sam odcień jeszcze na dolną powiekę, ale tutaj już bym go nałożyła. Skoro mam taki malutki pędzelek, to nakładam go prawie że po całości. No może nie całości, takie dwie trzecie od zewnętrznego kącika pod samą linią rzęs. I wtedy jest takie przejście od um, najbardziej ciemnego koloru do tego najjaśniejszego. Jest mocniej podkreślone. Widzicie to? Mam nadzieję, że dobrze to widać, że kamera to przekaże Wam.
Podoba mi się. Drugie oczko. No i znowu jakiś tutaj ciemny może ten Eclipse. Hmm. Mamy to, teraz spróbujmy czegoś odważnego, ponieważ będzie to już któryś z kolei cień. Ale użyję tego samego pędzelka i postaram się jeszcze bardziej przyciemnić ten makijaż. Zobaczymy, jak się zaprezentuje ten cień Eclipse, czyli ten ostatni brąz, taki bardzo ciemny. Tutaj znowu zaczynam od linii rzęs, robiąc taką rozdymioną kreskę. Myślę, że to już jest to. To już jest to. Troszeczkę dalej z nią. Tak już ledwo, ledwo dotykając tutaj w ogóle moich rzęs, żeby stworzyć takie złudzenie, że tych rzęs jest więcej. Zagęszczam je tym brązem. Nie jest to jakaś mocna linia eyelinerem, tylko właśnie takie romantyczne rozmycie, zagęszczenie. I powstała taka kreska. Rozmyta kreska. Czy na dole chcę ten cień? Niekoniecznie. Na dole nie. Niech będzie to taka kreska tylko na górnej powiece. I tutaj również przy linii rzęs zagęszczam ją. Dotykam swoich rzęs. Zobaczcie, bez osypu. Prawidłowo trzeba zaaplikować cienie na pędzelek. I co? Fajnie, nie? To co teraz? Wzmocniłabym jeszcze samym kolorem kącik zewnętrzny i trochę bardziej wyciągnęła to cieniowanie. Więc ametyst, wracam do tego cienia. Zmieniam pędzelek i jeszcze dokładam w kąciku zewnętrznym troszeczkę. I te dwa odcienie wyciągam w ten sposób. Zbliżenie. Ten matowy makijaż tak mi się podoba. No ale trzeba, trzeba, trzeba te błyski spróbować. Bo są fajne. Posłoczujmy je. Mamy tutaj cztery błyski. Widzicie, nie użyłam tych dwóch e, brązowych odcieni. E, takiego orzechowego i naprawdę fajnego e, brązu, takiego ciepłego. W sumie rum to dużo mówi, nie? No i te cztery błyski. Sprawdźmy raz. O, tu jest taka formulacja bardzo gęsta. Zobaczcie, pięknie się mieni.
Aura, czyli ten tutaj. Kolejny. Tu już mamy chłodniejszy błysk w porównaniu do tego. E, większe drobinki, takie srebrne, odbijające, więc grubsza taka perła. Diva. Och, jak nawet już po samym dotknięciu już jest pięknie. Diva jest na różowej bazie i błyszczy się na złoto. Pięknie odbija światło. No i ten ostatni, o, on jest po prostu wręcz jakby mokry. Ma, o, jaki on jest gęsty. Patrzcie na to. Jest zdecydowanie najcieplejszy na takiej złotej bazie. Widzicie, na ciemniejszej bazie. No tutaj poobracam, jakie mamy bazy. Jak wybrał, on jest wręcz miedziany. Piękny. Jak się zdecydować? Jak żyć? Ja bym spróbowała nałożyć, spróbowała nałożyć Divę, ale tak bardzo delikatnie, żeby jeszcze ten mat był widoczny spod spodu. Widzicie, tak, tak spróbuję. Palcem. I tak delikatnie będę przykładać. O, właśnie, żeby zrobić taki lekki błysk, taką mgiełkę, więc zobaczcie, że nakładam na sucho ten błysk, a nic się nie dzieje, nic się nie sypie. I takim sposobem podkreślam trójwymiarowość tego makijażu. Możecie to zauważyć, że było matowo i teraz dalej widać dokładnie to cieniowanie, to przejście, a na tym są takie drobinki złota. Podoba mi się ten efekt. Gdybym nałożyła tak mocniej, po prostu mocniejszy nacisk albo lekko takim, wiecie, przesuwnym ruchem rozłożyła ten cień, wtedy miałabym taflę błysku. Ale że tak bardzo delikatnie dotykam powiekę, to zostawiam tylko same drobinki, które pięknie to cieniowanie podkreślają. Pamiętajcie, że błysk nie musi być bardzo oczywisty i mocny, jeżeli akurat tego nie chcecie. Takie cienie możecie nakładać na różne sposoby, w zależności od tego, jaki efekt chcecie. To mi się podoba, bo to moje cieniowanie widać. A chciałam, żeby było widoczne. Ale na dole już trochę bardziej zaszalejmy. Wezmę pędzelek jakiś malutki, bo mam długie paznokcie. Mm. Spróbujmy ten ostatni cień. Ojejku, on jest, on jest... Wow. Wmasuję go troszeczkę tutaj pod tęczówkę.
Bo brakuje mi słów. Chciałabym, abyście zobaczyli, jak się pięknie mieni, ale nie wiem, czy moje światło będzie na tyle łaskawe, żeby Wam to pokazać. Na tym cieniu wygląda przepięknie, ponieważ ma tą taką bardziej różową bazę, a sam mieni się na taki rose gold z odrobiną miedzi, więc do mojej niebieskiej tęczówki wygląda to super. I nałożyłam go tylko pod tęczówkę, tak delikatnie go rozpraszając w jedną i drugą stronę. Zobaczcie, jaka jest różnica. Bardzo mi się podoba. Postaram się jeszcze może nałożyć aurę odrobinkę. Nawet nie w samym kąciku wewnętrznym, bo tutaj zostawię mat, a troszeczkę tego błysku dołożę, żeby zrobić przejście z chłodniejszego błysku właśnie w miedź. Mhm. Dobra, drugie oko. No dobrze, to teraz jasna linia wodna, wytuszuję rzęsy i przychodzę do Was z podsumowaniem tego skarbu.
Do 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 yeah.
No dobrze, powiem Wam tak, całkowicie szczerze. Praktycznie każda moja kursantka, kursant, tym bardziej z kursów Basic, wiedzą, że moją ulubioną paletą i najczęściej polecaną, tym bardziej dla osób początkujących, którzy szukają bardzo uniwersalnego rozwiązania, bardzo dobrych cieni jakościowo, ale też pięknie dopasowanych kolorystycznie, no to, to moją ulubioną paletą była Pure Passion właśnie marki AFFECT i zawsze ją prezentowałam. No i już teraz wiem, że Pure Passion została zastąpiona tą właśnie paletą. Może, gdybym się musiała czegoś przyczepić, to wsadziłabym tutaj gdzieś czarny cień. Chociaż nie wiem, który z nich bym zastąpiła, żeby ten czarny cień tutaj umieścić, bo w Pure Passion właśnie czerń jest i ona jest przeze mnie często używana. Z drugiej strony po prostu mogę użyć kredki lub żelowego eyelinera i przyciemnić kącik zewnętrzny, rozblendować i wzmocnić go cieniami. Ale tutaj zdecydowanie mamy wszystko, czego potrzebujemy. Mamy bardzo uniwersalne, neutralne odcienie, piękne błyski, bardzo kobiece kolory. Um, jeżeli się zastanawiacie nad zakupem, to myślę, że nie musicie się długo zastanawiać. Tym bardziej, jeżeli malujecie zawodowo, profesjonalnie, to jest to paleta, po którą Pewnie będziecie bardzo często sięgać. Dodatkowo no, do ślubniaczków też się świetnie sprawdzi. No zresztą spójrzcie na te oczy. Włożyłam tu bardzo dużo cieni. Nie użyłam tylko tych tutaj trzech, które same w sobie już tworzą bardzo ładną paletę neutralną, podstawową do takiego makijażu dziennego, prawda? Te trzy właśnie odcienie. Więc sądzę, że jeszcze ona będzie w użyciu i właśnie te trzy odcienie chociażby wykorzystam w jednym makijażu oczu. Natomiast no, użyłam pozostałych e, i jestem pod wielkim wrażeniem. Nie dziwię się, że właśnie została nazwana skarbem, e, bo, bo każdy z tych cieni jest naprawdę wyjątkowy. Um, nie chcę tutaj więcej zachwalać, myślę, że ten makijaż oczu sam mówi za siebie. Dodatkowo czystość pod okiem jest. I to widzieliście, że podczas cieniowania nic się tutaj nie osypywało. Wiem, mam wprawę, e, robię to zawodowo, natomiast e, tak czy siak, no tutaj bardzo łatwo się blendowało tymi cieniami i dodatkowo pięknie, kolorystycznie są zestawione ze sobą, więc każdy makijaż, jaki wykonacie tą paletą, będzie po prostu taki spójny, a to jest bardzo ważne. To tyle z mojej strony, a teraz powiem Wam, co y, warto jest zrobić, aby spróbować zdobyć taką samą paletę, którą mam tutaj dla Was, którą otrzymałam po to, aby Wam ją oddać. Um, komentujcie, komentujcie, polubcie, dajcie kciuka w górę e, pod tym filmem i skomentujcie ten film, zaczynając od e, wypisania słowa skarb. Skarb, po prostu. Będę wiedziała, że bierzecie udział, bo może niektórzy nie chcą, a chcą skomentować, więc muszę Was jakoś odnaleźć e, i proszę komentujcie, postaram się jak najszybciej e, wybrać osoby. E, Mamy dzisiaj piątek, więc macie czas do przyszłego piątku, ok? Tak zróbmy. Tak zróbmy, skomentujcie. Możecie życzyć komuś po prostu miłego dnia, czy napisać, co dla Was jest skarbem w życiu. Um, i, I ja postaram się wybrać właśnie jedną osobę, wysłać do niej paletkę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny albo po prostu inspirujący, z pomysłem na makijaż, bardzo, bardzo kobiecym, wręcz ślubnym. Um, I to tyle. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie.